Kogo chciałby pan widzieć w swojej kadrze, którą pan trenuje?
<laughs> Każdego ambitnego dzieciaka i nieważne, czy to będzie dziewczynka, czy to są chłopcy, bo jeździ tutaj Zuzia z nami, więc im więcej dziewczyn, no nie ma tutaj feministki, walczą cały czas, więc zapraszam, przyjeżdżajcie dziewczyny na tor, będziemy jeździli razem, będziemy trenowali. Zachęcam do tego bardzo gorąco, bo jest to też dość bezpieczne. To nie jest, te małe motorki są dość, dość bezpieczne. To, to ten trening jest jak z uczeniem się pływania na płytkiej wodzie albo na głębokiej. No, jak ludzie są starsi i zaczynają późno na dużych motocyklach od razu, według mnie popełniają błąd. Powinni się nie wstydzić, wsiąść na taki mały motocykl, pokazać, zobaczyć, jak, jak się jeździ, pokazać, co potrafią. Potem jak wsiądą na duży, to wszystko przychodzi łatwo.
Jak ci się jeździ po przerwie?
Y, Super, nawet nie wierzę w siebie, że udało mi się w pierwszej sesji zejść na kolano, więc jest super.
A tata mówił, że dużo ćwiczyłaś w czasie y, zamknięcia w domu.
Tak, stoję na rękach już przy ścianie dwadzieścia sekund, więc jest coraz lepiej. I biegam z mamusią.
A powiedz, y, czujesz, że kondycja ci spadła przez te dwa miesiące?
Nie, właśnie urosła.
To co robiłaś, żeby urosła? Jak byś innych, y, że tak powiem, doradziła im, jak mają ćwiczyć, żeby ich kondycja nie spadła?
No, ja stoję na rękach przy ścianie prawie codziennie. Y, Biegam z mamą i chodzę na spacer. I biegam po placu zabaw. <laughs>
A da się to pogodzić ze szkołą i obowiązkami?
Y, Ja mam akurat lekcje przez komputer i ich jest wystarczająco mało, żeby wszystko było dobrze.
A jak wsiadłaś po przerwie na motocykl, było dziwnie?
Nie. <laughs> Jakoś nie było dziwnie i zeszłam na kolano nie wiadomo jak.
Generalnie cuda.
No. Y, nigdy mi się jeszcze nie zdarzyło zejść w pierwszej sesji na kolano, więc po dwumiesięcznej pse- przerwie to jest rewelacyjna sesja.
Dwa miesiące przerwy od motocykla. Pewno będzie potrzebowała godzinkę, dwie, żeby się przyzwyczaić, ale widzę, że przed chwilą wyjechała i już całkiem nieźle idzie, więc jest, jestem, jestem dobrej myśli.
Czyli przez te dwa miesiące pasji nie zgubiła.
Oj nie, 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 właśnie chyba ta pasja wręcz jakby się podwoiła, zmotywowała, nie mogła się doczekać. Jak się dowiedziała, że dzisiaj będzie mogła sobie trenować w końcu po dwóch miesiącach przerwy, to, to ca- ca- całą drogę nie mogła się doczekać, kiedy w końcu wsiądzie na motor. No, Zuzia poza tym, że tęskniła za motocyklami, na szczęście dobrze to znosi, e, rozumiała powagę sytuacji. Nie, nie, nie mieliśmy na szczęście takich problemów. Zajęła się szkołą, przygotowaniem kondycyjnym e, i było całkiem, było, było całkiem w porządku.
No jak dziewczyna sobie radzi w teamie męskim, można powiedzieć, bo jest jedyna.
Dobrze sobie radzi. Dla mnie takim powiedzeniem, z którego się ludzie czasami śmieją, jest dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Ona, ona nie brakuje jej determinacji, więc dla mnie nie ma żadnego znaczenia, kto jaki jest w danym momencie. Ważne, jakie ma cechy charakteru, jaki potencjał drzemie w nim i Zuzia daje radę, naprawdę nie, nie poddaje się, więc można ją nauczyć naprawdę jeszcze bardzo wiele.